Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na kolejną grę w zimowym, świątecznym klimacie. Pamiętajcie, że w grudniu codziennie dodaję takie filmy właśnie w świątecznym, zimowym klimacie. Jak Wam się w ogóle podoba moja stylówka, elfia czapka, sweterek z pingwinami. Zapraszam również na dole, link do, będzie do mojego Facebooka. Na Facebooku nazywam się GramPaula. No i tam jest wydarzenie Grudzień z Grampaulą. Tam będziecie mogli sobie właśnie wszystkie filmy będę wklejała na to wydarzenie, co na pewno zapewniam Was, że nie ominie Was żaden film, bo wtedy Wam się powiadomienie o tym wyświetli. Także słuchajcie, dzisiaj sobie gramy w Przygody Śnieżnego Misia. Słuchajcie, ja grałam, pamiętam, w tą grę, jak byłam młodsza i wiem, że miałam ją na płycie, a teraz znalazłam ją fajnie właśnie sobie gdzieś na jakiejś stronce. Także play. I tutaj musimy zbijać, yy, zbijać te po prostu ludki i musimy je ośnieżyć, więc biegamy. Łup. Tylko nie można do dołu się cofać, tak? Można tylko do góry. O, i to tak wygląda, tylko musimy uważać z drugiej strony, zaraz przyleci. O, widzicie? I au, au, au i nas tutaj, kurde, życie zżarło, ale chciałam wam mniej więcej pokazać, o co tu chodzi. A kurde, teraz nie planowałam dednąć, że tak powiem. Uwaga, i teraz trzeba go kopnąć. Hopa! <laughs> I powin- jeżeli tam by na przykład był e, ten ludek na dole, to ta kula mogłaby go uderzyć i wtedy mógłby się zrobić taki lód i byśmy dostali jakiś bonus za to, ale też trzeba uważać, żeby nas nie uderzyła ta kula. Wow! Level complete! No i z każdym kolejnym levelem mamy inne postacie, jak widzicie. Ej! Jak widzicie, ta żaba na górze jest co zionie ogniem, więc też jest, myślę, dosyć y, ciekawie. O kurde! Muszę z dwóch stron, bo ja się boję ich, że mi któryś... Dobra, jest. I tamtego strzelił, widzicie to? Jest lodowy i tamtego też. Wow! I mamy za nie jakieś bonusy. Okej, co oznaczają te yy, narty? Szybciej gadamy, szybciej latamy. Tyk, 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 tyk. Dobra, zebrałam jakieś trochę bonusów. Jak coś, to zawsze zostawiam wam linki do gier w opisie, także nie martwcie się, zawsze możecie pograć. I tu taki pies, on szybko biega. Piesek! Hello, pieseł! Siema, siema i bomba. Nie czaśnij tylko mnie. O nie! Wszyscy mnie teraz zaatakują. No kurde, ja, ja nie wiem, jak ja mam tu grać. Jak się tylko odwrócę, to ten mnie walnie. Szok. Szok ze stresem. Woo! Idziemy do psa. Okej, mamy. Proszę bardzo. Pu, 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 i poleciała kula śnieżna. Puu! Wow! <laughs> O jo! Ile tu ludzi mamy teraz? Może nie ludzi, ale zwierzątek. Piesek, siemanko. O Jezu, dlaczego mnie walnął? Przecież ja skakałam do góry. O, mamy dodatkowe życie, musimy po nie pójść.
Czekajcie, i teraz go podrzucimy. Ej, dlaczego on ożył? Ja go do góry rzuciłam. Masakra. Tutaj w ogóle jakiś czas się liczy? Coś takiego? Ja muszę przejść. O, o, właśnie, tak myślałam. Ej, czemu ja dedłam, no? Muszę tu kogoś podtrzymać. Dlaczego oni na drugą stronę nagle przeszli? Jak mam ich zabić? Jezu, no nie! Co ja robię ze swoim życiem? Pies. Jest. Kopło go. Jest. Jeszcze ten żółty tylko został. Przyjdzie on do mnie? Musimy go tutaj za, zaczumić. Czumu, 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 czumu. Bo mi się czas kończy, słuchajcie. Wow! Ej, czy ja życie straciłam, jak ja tam poleciałam? Chyba tak. Nie za bardzo. To nie jest za dobry pomysł. Siema, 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 siema! Yeah! Okej, biorę to. Wszystkich zabiło? Oprócz żaby. A od żaby możemy wziąć życie dodatkowe. Trochę się jej boję. Jest, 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 jest. Wow! Dobra, uwaga. Leć, kulo, rozwal się w końcu. Czemu ona się nie chce rozwalić? No kurde, ja przecież już ich zabiłam, no! Ej, nie, życie straciłam. Jakim cudem? Co ja zrobiłam? Chciałam się zapytać. Wow! Ojo, gdzie ja jestem? Do dołu, zionie! Boję się tej zielonej kuli, kurde. Zaraz mnie trzaśnie. I co wtedy będzie? Teraz wszystkich trzaśniemy naraz! Siema! Idziemy po narty, to będziemy szybciej chodzić. Szybko, zanim się rozwali. Wow! Oh no! O kurde! Game over! Jeszcze raz! No dobra. Myślałam, że to się jakoś czyta. Kurde. Czemu nie mogę ich zabijać, no? Halo, chodźcie tu do mnie. Chodźcie do ciuciu, do ciuci. Do ciuci Grampauli. A nie! Kurde, ja chciałam trzasnąć tą kulą, żeby tamta kula rozbija tego drugiego gnoma. No ajajajajaj. Dobra, ciśniemy. W sumie ja lubię takie gry, co się levele wczytują. Nie wiem, czy wy lubicie od nowa grać coś, ale w sumie z drugiej strony jest może trudniej. Dobra. Wow! Uważajmy na nasze życie. Mamy siedem żyć tylko. Nie! On tak nagle przyspieszył mi ciul. Jeden gnom. Dobra, idźmy na dół. I on teraz tak przyspieszy nagle. On tak robi. Jesteś głupi. Głupi! Nie idź na dół. Może go weźmiemy na dole. <laughs> Dobra, tego strzelimy żabę i będziemy mieli po kłopocie. No kurde. Czego nie mogę go zestrzelić? Mam nadzieję, że tego gnoma żółtego to walnie. Myślicie? Ja bym chciała. No niestety, musimy go strzelić! Czas nam ucieka! No nie, ja w tego zegarka walnęłam i uciekło mi życie, no! Uuu. Dobra. Zegarek, kurde, jeden. Gnom. Dobra. Siema, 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 pies. Siema, pieseł, siema, pieseł, szybko cię musimy rozwalić. Jej! Wow. Dobra, piesa tu, tu go strzelimy. Siema, pieseł. Dobra, żółtego strzeli. Jest. Idziemy po nagrodę. Po misia. Wow! Dobra, wróciliśmy tutaj, skąd byliśmy. Tutaj, gdzie byliśmy właściwie? Szybko, szybko, szybko. Kurde, walło mnie to zielone coś. Szybko, szybko, szybko. Bo mi pies tu idzie! Szok. Szok ze stresem po prostu. Chodź tu. Chodź, wołam cię. No nie! Kurde, tylko się na chwilę odwróciłam. Co za paszczur. Panie paszczurze. Nie jedź pan po sznurze. Dobra, siema, siema, siema gnom, siema. Uff, dobra. Wow. Wow. <laughs> Wow. Lubię ten głos. Dobra, to te kule teraz do dołu strzelają. Dobra, idź. Może kogoś zabijesz? Fajnie by było. Uuu, uuu, patrz, ile się zabiło. Mam większe kule? Ale jaja. No dlaczego mi życie ucieka przez tą bombę jedną? Dobra, tu to jeszcze nie byliśmy. Nie, byliśmy, bo mnie właśnie tu zestrzeliło. Ale mam większe kule śnieżne. I elo. Właśnie tutaj lepiej, kurde, koło nich być, tak myślę. Aaaa! Jej! Wow! Ja bym chciała życie dodatkowe. To by było fajne. Zwali się kula? Wow! <laughs> Wow! Dobra. Oh, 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 motherfucker! Nie rozwalać mnie, gnomy. Ja was lubię, ja was lubię wszystkich bardzo, ale mnie proszę nie rozwalać. No kurde! Ja znowu to wyląduję, znowu mnie zabiją. Pies! Czekajcie, gdzie ja jestem? No!
Jak ja nawet nie miałam szansy, żeby tu coś zrobić. No nie miałam, słuchajcie, szansy, bo jak tylko ja się pojawiłam, to z jednej i z drugiej strony mnie walili, a patrzę na tego zielonego gnoma tu. Ja wam palcem pokazuję myszką. Ten do dołu ciągle ciuli, te na dole są tu, ja nawet nie miałam szansy do góry polecieć. Ajajaj, niedobrze, ale w każdym razie, słuchajcie, jeżeli podobała wam się gra, to oczywiście w opisie zostawię link do niej, możecie sobie pograć. Ja dziękuję za oglądanie, oczywiście zostawcie koniecznie w komentarzach propozycje, w jakie inne gierki online świąteczne mam zagrać, a może coś innego świątecznego, bardzo chętnie zrobię. Także co, dziękuję za uwagę, do zobaczenia w kolejnych filmikach, buziaki, pa pa pa!